Witam Was. Przed nami święta, przed nami końcówka przygotowań. W związku z tym ten weekend może być naprawdę mocno napięty, ale też może przynieść dużo niespodzianek. Największą niespodzianką, która może nas czekać wszystkich, to chęć pomocy w nauczeniu się czegoś. Może Wy będziecie chcieli poszerzyć swoją wiedzę, swoje umiejętności albo dostać się na jakiś kurs, bądź wyjechać gdzieś na jakiś obóz, który wiąże właśnie się z poszerzaniem swoich horyzontów. I właśnie teraz nadarzy się okazja, żeby ktoś do Was wyciągnął tą pomocną dłoń. I powiem Wam, że wcale nie będzie chciał wzajemności. To po prostu będzie tak czyste, dane od serca, żebyście mogli zrobić coś dla siebie. To nie tylko musi dotyczyć tej edukacji, tego kształcenia tak szeroko pojętego, ale również może być to taka fajna pomoc, gdy chcemy rozwijać swoje zainteresowania, kiedy chcemy się czegoś nauczyć, ale też może się okazać, że praca, którą wykonujemy, w którą wkładamy swój wysiłek, którą chcemy, żeby ktoś jeszcze docenił, zauważył i chociażby przez naszą pracę się czegoś nauczył, ta praca przyniesie wymierne efekty. I to nie jest czas taki, żeby czekać, że słuchajcie, tego, tej wzajemności, tego takiego docenienia, ale też um, jakiejś rekompensaty. Nie. To się będzie działo po prostu spontanicznie, prosto od serca i nie będzie tutaj żadnych takich konkretnych układów, ja tobie to, ty mnie tamto. Naprawdę bardzo takie fajne, od serca płynące podanie ręki i umożliwienie, czy to właśnie zdobywania nowych umiejętności, czy pójścia na studia, czy dania wręcz finansów na to, żeby można się jeszcze czegoś w życiu douczyć, zdać jakiś egzamin, dostać się na jakiś kurs, czy też, czy też wreszcie właśnie podnieść swoje kwalifikacje. Może Was to trochę zaskoczyć, bo już nie wie-, nawet nie wierzyliście w to, że ktoś o czymś takim pamięta i chciałby, żebyście Wy właśnie mieli tą swoją ścieżkę życiową gładszą, lek-, lżejszą, <laughs> ale też taką, która Was satysfakcjonuje. To może być tą wielką, wielką niespodzianką. I samych niespodzianek, miłych, ciepłych, serdecznych, kochanych Wam życzę. Niech te święta właśnie będą odzwierciedleniem wszystkiego tego, co najlepsze w Waszym życiu i niech będą po prostu kochane, ciepłe, bliskie, rodzinne. Wszystkiego najlepszego. No i wesołych świąt.